Czy kiedykolwiek spojrzałeś na kogoś i zastanawiałeś się, czy w jego życiu dzieje się coś głębszego, o czym nie mówi na głos? Cóż, oto fascynująca prawda. Psychologowie zgadzają się, że nasze zachowania, nasze małe dziwactwa, nasz nastrój, a nawet sposób, w jaki się poruszamy, mogą czasami ujawniać ukryte prawdy o naszym życiu emocjonalnym i intymnym. Tak, to obejmuje naszą aktywność seksualną lub jej brak. Dziś zagłębiamy się w temat równie ciekawy, co odkrywczy. 13 tajnych znaków, że kobieta od dawna nie uprawiała seksu. Zanim zaczniemy, wyjaśnijmy sobie coś. To nie jest nauka ścisła. Każda kobieta jest wyjątkowa i żaden pojedynczy znak nie da ci pełnego obrazu. Ale kiedy te sygnały zaczynają się kumulować, mogą dać intrygujący wgląd w jej świat emocjonalny i w to, czego może potajemnie pragnąć. Więc zostań ze mną do końca, ponieważ znak numer 10 całkowicie cię zszokuje. A na samym końcu dam ci dodatkową wskazówkę, jak interpretować te sygnały z empatią i szacunkiem, abyś nie tylko je zauważył, ale także wiedział, jak sobie z nimi radzić we właściwy sposób. Znak numer 1. Media społecznościowe. Okno na jej świat. Czy kiedykolwiek zagłębiłeś się w media społecznościowe kogoś i zauważyłeś nagłą zmianę? Może jej posty są częstsze niż zwykle. Może dzieli się większą ilością selfie, dodaje zalotne podpisy lub publikuje odważne, przyciągające uwagę aktualizacje. Psychologowie sugerują, że gdy kobieta przez jakiś czas nie jest aktywna seksualnie, może nieświadomie próbować wypełnić tę pustkę walidacją online. To jej sposób na prowokowanie interakcji, rozpoczynanie rozmów lub po prostu przypominanie światu. A może i sobie samej, że wciąż jest pożądana. Pomyśl o tym. Polubienia, komentarze i uwaga w mediach społecznościowych mogą tymczasowo zastąpić intymność i walidację, które pochodzą z bliskiej fizycznej więzi. To subtelne, ale jest. Ale oto ostrzeżenie. Nie wyciągaj pochopnych wniosków. Media społecznościowe to tylko wycinek jej świata, a nie cała historia. Niektórzy ludzie są naturalnie ekspresyjni online. Jeśli jednak zauważysz nagłą zmianę, może to być wskazówka, na którą warto zwrócić uwagę. Znak numer 2. Zagadka pewności siebie. Cichy sygnał.
Wyobraź to sobie. Zawsze znałeś ją jako osobę pewną siebie, promienną, pełną życia. Ale nagle jej blask wydaje się przygaszony. Jej energia nie jest taka sama. Wydaje się nieco bardziej stonowana, nieco mniej pewna siebie. Psychologowie ujawniają, że okresy braku aktywności seksualnej mogą czasami zachwiać pewnością siebie kobiety, niemal jak drżenia, które cicho zakłócają jej obraz samej siebie. Intymność w swojej istocie to nie tylko akt fizyczny. Chodzi o walidację, bliskość i poczucie bycia pożądaną. Gdy to znika na jakiś czas, może to odbić się na jej zachowaniu. Może nadal się uśmiechać, nadal śmiać, ale wewnątrz może czuć się mniej magnetyczna, mniej żywa. I tu robi się fascynująco. Ten spadek pewności siebie nie zawsze jest oczywisty dla wszystkich. Ale jeśli dobrze ją znasz, zauważysz subtelną różnicę w tym, jak się zachowuje. Pomyśl o tym w ten sposób. Nasze życie intymne jest głęboko połączone z naszym przepływem emocjonalnym. Kiedy jedno gaśnie, drugie często to odzwierciedla. Znak numer 3. Śmiech, język miłości czy wołanie o więź? Czy kiedykolwiek byłeś w tłumie i nagle usłyszałeś śmiech, który przebija się przez hałas, głośny, niespodziewany, niemal domagający się uwagi? Psychologowie mają na ten temat ciekawą obserwację. Ten wybuch śmiechu może nie być tylko dla zabawy. Może to być podświadome wołanie o więź. Badania sugerują, że gdy kobieta przez jakiś czas nie jest aktywna seksualnie, jej potrzeba walidacji może objawiać się w inny sposób, a śmiech jest jednym z nich. Pomyśl o tym tak. Śmiech to uniwersalny język miłości. Sposób na nawiązanie kontaktu bez słów. Ale kiedy jest wyjątkowo głośny, wyjątkowo zauważalny lub nieco częstszy niż zwykle, może to być jej sposób na powiedzenie: zobacz mnie, usłysz mnie, zwróć na mnie uwagę. Oczywiście śmiech jest tak wyjątkowy jak odcisk palca. Niektóre kobiety są naturalnie radosne i ekspresyjne. Ale jeśli jej śmiech wydaje się mieć nutę potrzeby, a nie czystej radości, może opowiadać większą historię. Znak numer 4. Zadowalacz, oznaka intymnej bierności. Czy spotkałeś kiedyś kogoś, kto robi wszystko dla innych, zawsze stawiając wszystkich na pierwszym miejscu, niemal do tego stopnia, że wydaje się to przesadzone?
Oto fascynujący wgląd. Badania sugerują, że ten rodzaj nadmiernej życzliwości może być czasami odpowiedzią na brak aktywności seksualnej. Dlaczego? Ponieważ gdy kobieta nie otrzymuje intymności w jednej części swojego życia, może próbować zastąpić tę bliskość, oddając się innym, szukając więzi i walidacji poprzez ciągłe akty hojności. To prawie tak, jakby mówiła: jeśli nie mogę czuć się pożądana w jeden sposób, sprawię, że będę potrzebna w inny. Ale oto ostrzeżenie. Nie zakładaj, że każda osoba zadowalająca jest seksualnie nieaktywna. Altruizm może być częścią czyjejś osobowości. Kluczem jest zauważenie zmian. Nagłej zmiany, w której daje więcej niż zwykle, niemal desperacko szukając uznania. Wtedy może to być znak głębszych, niezaspokojonych potrzeb. Znak numer 5. Delikatne tematy, publiczne okazywanie uczuć, figlarna więź. Porozmawiajmy teraz o dotyku. Czy zauważyłeś kiedyś, że kobieta staje się bardziej dotykowa w miejscach publicznych, bardziej figlarna, bardziej ekspresyjna fizycznie? Psychologowie sugerują, że gdy kobieta przez jakiś czas nie jest aktywna seksualnie, może kierować swoje niezaspokojone pragnienie intymności w przypadkowe, nieromantyczne dotknięcia. Delikatne muśnięcie ramienia, figlarne szturchnięcie, uścisk dłoni, który trwa nieco dłużej. Te małe gesty mogą działać jako substytuty głębszej fizycznej więzi. To sposób, w jaki jej ciało zaspokaja pragnienie bliskości, nawet jeśli w małych, społecznie akceptowalnych dawkach. Ale co kluczowe, szacunek i zgoda są zawsze zasadą. To, że jest bardziej dotykowa, nie oznacza, że chce więcej. Oznacza to po prostu, że jej podświadomość szuka więzi. Twoim zadaniem jest odczytać to ostrożnie, odpowiedzieć z szacunkiem i nigdy nie przekraczać granic. Znak numer 6. Zielonookie spojrzenie, zazdrość czy niewypowiedziane pragnienie. Czy kiedykolwiek przyłapałeś ją na obserwowaniu innych par z nieco nadmiernym zainteresowaniem? Może zauważa, jak mężczyzna trzyma rękę swojej partnerki lub jak dwoje ludzi śmieje się razem. A ty dostrzegasz ten błysk w jej oczach, mieszankę ciekawości i czegoś głębszego. Psychologowie sugerują, że ten rodzaj zazdrości nie zawsze jest prostą zazdrością. Czasami jest to odzwierciedlenie jej własnego pragnienia.
Jeśli od jakiegoś czasu nie doświadczyła intymności, widok innych cieszących się tą bliskością może wzbudzić w niej ciche pragnienie. Chodzi mniej o odczuwanie niechęci do innych, a bardziej o to, że jej własne pragnienie jest w nich odzwierciedlone. Ale oto klucz. Zazdrość jest złożona. Może pochodzić z wielu miejsc. Niepewności, porównań, a nawet przeszłych zawodów miłosnych. Mimo to, gdy zauważysz, że wykazuje stałe zainteresowanie, a nawet frustrację relacjami innych ludzi, może to być jej niewerbalny sposób mówienia. Ja też tego chcę. Znak numer 7. Iskra, zwiększone podniecenie czy cichy sygnał. To jest subtelne, ale potężne. Czy zauważyłeś, że łatwiej się rumieni? Może jej oddech przyspiesza w sytuacjach, gdy nastrój się zmienia, lub wydaje się szczególnie wrażliwa na zmysłowe sygnały. Badania sugerują, że dłuższe okresy braku aktywności seksualnej mogą faktycznie zwiększać fizyczne reakcje kobiety na bodźce. Jej ciało staje się bardziej reaktywne, jej rumieniec głębszy, puls szybszy, uwaga bardziej wyostrzona. Dlaczego? Ponieważ od jakiegoś czasu nie uwalniała tego napięcia. To prawie tak, jakby jej ciało mówiło to, czego nie mówią jej słowa. Byłam z dala od intymności i teraz moje zmysły są w stanie najwyższej gotowości. Ale pamiętaj, podniecenie jest osobiste. Każdy ma inne progi i granice. Nie zakładaj, nie naciskaj. Po prostu obserwuj. Jeśli widzisz te sygnały w połączeniu z innymi, możesz być świadkiem jej cichego sposobu ujawniania, że od jakiegoś czasu jest poza grą randkową. Znak numer 8. Superwrażliwość, emocjonalne echo czy po prostu nadmierna czujność. Tutaj sprawy stają się naprawdę interesujące. Czy zauważyłeś kobietę, która reaguje bardziej intensywnie niż zwykle na codzienne sytuacje? Może płacze na scenie filmu, która innych ledwo porusza, lub pasjonuje się debatami, w których emocje sięgają zenitu. Psychologowie sugerują, że zwiększona wrażliwość emocjonalna może być czasami skutkiem ubocznym braku aktywności seksualnej. Dlaczego? Ponieważ intymność nie tylko uwalnia napięcie fizyczne, ale także równoważy emocje. Bez tego ujścia jej podświadomość może wzmacniać jej reakcje emocjonalne jako rodzaj substytutu. To tak, jakby jej umysł rekompensował to, czego nie otrzymuje fizycznie. Ta łzawa scena staje się przytłaczająca. Ta drobna niezgoda wydaje się wybuchowa. Ten czuły gest trafia ją prosto w serce.
Ale oto przypomnienie. Niektórzy ludzie są naturalnie wrażliwi i to jest piękne. To, co wyróżnia ten znak, to sytuacja, w której jej reakcje wydają się nowo zintensyfikowane, jakby coś pod powierzchnią się zmieniło. Znak numer 9. Strach przed utratą. Fałszywy trop czy cichy alarm? Czy kiedykolwiek zauważyłeś kobietę, która wydaje się niezwykle zaniepokojona utratą najbliższych jej osób? Może bardziej trzyma się przyjaźni, ciągle pyta, jak się mają, a nawet wykazuje widoczną troskę, gdy ktoś wydaje się odległy. Psychologowie sugerują, że ten strach przed utratą może czasami pojawić się, gdy kobieta przez jakiś czas nie doświadczyła intymności. Bez bezpieczeństwa i pocieszenia bliskiej romantycznej więzi, jej podświadomość może wzmacniać lęki przed porzuceniem. To tak, jakby jej umysł mówił: jeśli nie mam nowej intymności w moim życiu, nie mogę pozwolić sobie na utratę emocjonalnych więzi, które już mam. Ale bądźmy szczerzy, strach przed utratą może również wynikać z osobistej historii, traumy lub ogólnego lęku. Nie zawsze jest to związane z intymnością. Mimo to, jeśli połączony z innymi sygnałami, może to być subtelny dzwonek alarmowy, który ujawnia, że tęskni za bliskością, której od jakiegoś czasu nie czuła. Znak numer 10. Instynkty macierzyńskie, subtelna wskazówka. To może cię zaskoczyć. Czy zauważyłeś kobietę, która nagle skłania się ku opiekuńczym zachowaniom? Bardziej troszczy się o przyjaciół, zwierzęta, a nawet kolegów z pracy. Niemal jakby jej instynkty macierzyńskie zostały aktywowane. Psychologowie sugerują, że ta zmiana może być czasami związana z brakiem aktywności seksualnej. Dlaczego? Ponieważ intymność nie tylko zaspokaja potrzeby fizyczne, ale także zaspokaja emocjonalne pragnienia więzi i opieki. Gdy tego brakuje, te instynkty opiekuńcze mogą przelać się na inne obszary jej życia, jako substytut. To jej unikalny sposób na zaspokojenie potrzeby emocjonalnej, przekierowując to pragnienie bliskości na akty opieki. Ale znowu, kontekst ma znaczenie. Wiele kobiet jest naturalnie opiekuńczych. Ten znak nabiera znaczenia tylko wtedy, gdy wydaje się to zauważalną zmianą w jej zwykłym zachowaniu. I tu jest haczyk. Znak numer 10 często szokuje ludzi, ponieważ nie jest tym, czego by się spodziewali. Zamiast fizycznego wycofania chodzi o emocjonalne przelanie, chęć głębszej opieki, gdy sama nie jest otoczona intymną opieką. Znak numer 11. Enigma przywiązania. Wołanie o intymność? Czy kiedykolwiek miałeś przyjaciółkę, która nagle stała się twoim cieniem?
Ciągłe wiadomości, telefony i przytłaczające pragnienie spędzania z tobą czasu. Eksperci sugerują, że przywiązanie może czasami sygnalizować głębszą, niezaspokojoną potrzebę, intymność. Jeśli od jakiegoś czasu nie była w romantycznym związku, może szukać w inny sposób, szukając bliskości, aby zastąpić to, czego brakuje. To nie znaczy, że jest potrzebująca w negatywnym sensie. Oznacza to, że jej serce i umysł szukają więzi. To przywiązanie, gdy jest nagłe i niezwykłe, może być jej podświadomością mówiącą: tęsknię za intymnością, tęsknię za poczuciem bliskości z kimś. Ale tu liczy się wrażliwość. Jeśli zauważysz to zachowanie, podejdź do niego z szacunkiem. Zamiast oceniać, słuchaj. Czasami to, co wygląda na przywiązanie, jest w rzeczywistości wrażliwą próbą wypełnienia luki pozostawionej przez brak intymności. Znak numer 12. Strefa przyjaźni, mechanizm obronny czy objazd w randkowaniu? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego kobieta wydaje się umieszczać wszystkich stanowczo w strefie przyjaźni? Jest miła, ciepła i zaangażowana, ale gdy chodzi o pójście o krok dalej, szybko tworzy dystans. Psychologowie sugerują, że to zachowanie może czasami sygnalizować przerwę od intymności. Trzymając potencjalnych partnerów na dystans, podświadomie chroni się przed wrażliwością, która wiąże się z romansem. Innymi słowy, strefa przyjaźni staje się tarczą. To jej sposób na powiedzenie: nie jestem gotowa, aby otworzyć tę część siebie w tej chwili. Ale oto szczegół. Nie zawsze możesz zakładać, że chodzi o intymność. Niektóre kobiety po prostu głęboko cenią platoniczne więzi. Znak staje się znaczący tylko wtedy, gdy zauważysz, że konsekwentnie blokuje romans, niemal jakby była na randkowym objeździe, dając sobie przestrzeń przed ponownym wejściem do gry. Znak numer 13. Pragnienie dominacji. Znak bierności. Ten zagłębia się w bardziej subtelne terytorium. Czy zaobserwowałeś kobietę, która wydaje się komfortowa, a nawet chętna, by być zdominowaną w kontekstach nieseksualnych? Może lubi silne osobowości, które przejmują inicjatywę, lub łatwiej ustępuje w grupowych decyzjach. Psychologowie sugerują, że ta preferencja może czasami wynikać z tłumionych pragnień w jej życiu intymnym. Jeśli od jakiegoś czasu nie jest aktywna seksualnie, jej podświadomość może przekierować to pragnienie dominacji na inne obszary: pracę, przyjaźnie lub dynamikę społeczną. Ale oto kluczowe przypomnienie. Preferencje dominacji mogą być również częścią jej osobowości lub stylu życia.
Nie zawsze oznacza to bierność. Ważne jest, aby zobaczyć, czy to zachowanie jest nowe, czy bardziej intensywne niż wcześniej. Wtedy może sygnalizować głębszą historię. Dodatkowy znak numer 14. Niespokojna energia. Ukryty nadmiar. Czy kiedykolwiek zauważyłeś kobietę, która nagle wydaje się niespokojna, więcej chodzi, bawi się drobiazgami lub rzuca się w wir ciągłej aktywności? Może bierze dodatkową pracę, częściej chodzi na siłownię, a nawet zostaje do późna, bez końca przeglądając telefon. Psychologowie sugerują, że ta niespokojna energia może być czasami związana z brakiem intymności. Dlaczego? Więź seksualna to nie tylko fizyczne uwolnienie, to także naturalny regulator stresu, nastroju i równowagi emocjonalnej. Kiedy to uwolnienie nie nastąpiło od jakiegoś czasu, energia nie znika, jest przekierowywana. Więc zamiast spokojnych nocy możesz zobaczyć ją wypełniającą swój harmonogram niekończącymi się rozrywkami. Zamiast spokoju zauważasz ruch, niepokój, nadmierne myślenie, wielozadaniowość. To jej ciało i umysł mówią: mam energię do spalenia i nie mam gdzie jej skierować. Ale oto fascynujący zwrot akcji. Ten niepokój nie zawsze jest negatywny. Niektóre kobiety przekształcają tę energię w produktywność, kreatywność lub ambicje. Mogą włożyć ją w projekty zawodowe, cele osobiste lub fitness. Na pierwszy rzut oka wygląda to na zapał, ale pod spodem może to być również ciche echo braku intymności w ich życiu. Pamiętaj, kontekst ma znaczenie. Niespokojna energia może być cechą osobowości lub po prostu stresem. Ale kiedy widzisz ją w parze z innymi sygnałami, takimi jak przywiązanie, wrażliwość czy spadek pewności siebie, maluje to większy obraz. Nosi emocjonalny ciężar, który intymność kiedyś pomagała złagodzić. I oto one. 13 tajnych znaków, że kobieta od dawna nie uprawiała seksu. Od nagłych zmian w mediach społecznościowych po instynkty opiekuńcze, aż po umieszczanie ludzi w strefie przyjaźni. Jako tarczy, każda wskazówka daje wgląd w to, jak intymność lub jej brak może odbijać się echem w jej zachowaniu. Ale prawdziwe pytanie brzmi, czy zwracasz uwagę? Bo kiedy nauczysz się czytać te sygnały, nie widzisz tylko zachowań, widzisz historię. Widzisz ukryte warstwy za jej śmiechem, jej dotykiem, jej nawykami i jej emocjami. A ta świadomość daje ci wyjątkową przewagę w rozumieniu kobiet na głębszym poziomie. Ale pamiętaj, te znaki nie służą do oceniania, służą do empatii. Każda kobieta ma swoje powody, swoją historię, swój rytm.
Rozpoznanie tych znaków nie polega na etykietowaniu jej, ale na autentycznym nawiązaniu z nią kontaktu. Dziękujemy za towarzyszenie nam w tej podróży w głąb psychiki. Każda kobieta to wszechświat sygnałów i emocji, które czekają na zrozumienie z szacunkiem i empatią. Jeśli ten film dał Ci nową perspektywę, polub go i udostępnij, który znak Cię najbardziej zaskoczył lub który uważasz za najbardziej odkrywczy. Zostaw komentarz, chętnie go przeczytamy. A jeśli jeszcze nie jesteś częścią naszej społeczności, zasubskrybuj i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej tajemnicy ludzkiego umysłu.